Cześć widzowie! John Wick jest najlepszym zabójcą na świecie, z którym boją się zadzierać nawet mafie, o czym przekonał się Vigo Tarasow i jego syn. W dzisiejszym odcinku więc omówimy sobie potęgę Johna Wicka. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Sam John Wick dorobił się takich tytułów jak Baba Jaga, Boogeyman, Diabeł, Duch czy Los Spetro, a jako płatny zabójca John był bardzo pewny siebie i swoich umiejętności oraz reputacji, będąc bardzo szanowanym przez wiele organizacji przestępczych, jak i innych zabójców. I mimo tego John był bardzo honorowy i dobry moralnie, nie zabijając dobrych ludzi, a jedynie złych i ich wspólników. John jest praktycznie potworem, posiadając szczytową ludzką kondycję, będąc w szczytowej formie jak na swój wiek, przy czym jest bardzo wysportowany, a jego siła, szybkość, wytrzymałość, refleks, zwinność i tolerancja na ból są w doskonałym stanie, a co za tym idzie, John Wick jest bardzo silny, ponieważ potrafi z łatwością obezwładnić większych przeciwników i jednym uderzeniem znokautować dorosłych mężczyzn oraz prosto skręcić im karki czy połamać kości. Mógł bez trudu przebić się przez hartowane szkło czy zabić trzech ludzi tylko przy użyciu ołówka, a co do jego wytrzymałości, to był w stanie przeżyć wielokrotne postrzelenia, ciosy bronią białą czy uderzenia tępymi narzędziami, zaś jego największym wyczynem było przeżycie upadku z hotelu Continental, bo mimo że obijał się o różne rzeczy w trakcie upadku, to już wcześniej był niesamowicie ranny i w żadnym wypadku nie powinien przeżyć. John Wick jest bardzo szybki, szczególnie jak na swój wiek, mogąc prześcignąć młodszych przeciwników i atakować ich tak szybko, że ci nie mogli zareagować, co w połączeniu z jego zwinnością tworzy zabójcze połączenie, ponieważ z łatwością przeskakuje pomiędzy budynkami, robi uniki i przewroty, jak i również inne akrobacje w trakcie walki, do czego dochodzi jeszcze jego nadludzka kondycja, mogąc walczyć przez niewiarygodnie długi czas. Biegał na duże odległości, wykazując niewielkie oznaki zmęczenia i nawet kiedy jest ranny albo zmęczony, potrzebuje tylko trochę czasu, aby dojść do siebie i jak zauważył Zero, John pokonał wszystkich jego uczniów, będąc wyczerpanym i samemu na wielu. John niejednokrotnie wykazywał się kuriozalnie szybkim czasem reakcji, ponieważ unikanie pocisków i innych ataków nie sprawiało mu stosunkowo dużego problemu, a także był bardzo bystry i inteligentny, bo kiedy był w hotelu Continental, przyjaciel Johna Marcus strzelił w jego poduszkę, a John od razu zrozumiał, co się dzieje i że musi uważać na Perkins, która chciała go zabić, co zajęło mu niecałe półtorej sekundy. John uniknął samochodu jadącego minimum sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, jak i również odciął sobie palec bez strachu, co doskonale pokazuje, jakim monstrum jest John Wick, lekceważąc bolesne rany i potrafiąc posługiwać się chyba każdą bronią palną i białą oraz zwyczajnymi przedmiotami, ale w końcu jest byłym żołnierzem piechoty morskiej i legendarnym zabójcą, co mówi, że był zmuszony opanować aktualne zdolności do perfekcji. John jest wykwalifikowanym wirtuozem sztuk walki, opanowując do perfekcji brazylijskie jiu-jitsu, judo, jiu-jitsu, sambo, aikido, muay thai, jeet kune i krav magę, będąc też niezwykle precyzyjnym, mogąc zabić wrogów z wielkiej odległości zwykłymi pistoletami i nożami, a dzięki swojemu intelektowi John Wick obmyśla genialne plany działania podczas walki, co wymaga skupienia nawet w spokojnych warunkach.
Dodatkowo John jest mistrzem we włamywaniu, skradaniu się i wyciąganiu informacji, prowadzeniu pojazdów czy wiedzy medycznej oraz jest poliglotą posiadającym niezwyciężoną wolę, dążąc do celu, dopóki go nie spełni, pozbywając się wszystkich wrogów Vigo w jedną noc dla Helen. Podsumowując, John Wick jest, można powiedzieć, Leonardo da Vincim, jeżeli chodzi o zabijanie, i zna się dosłownie prawie na wszystkim, stając się żywą legendą. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!